Siemaneczko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was yy, w piątek. Dzisiaj jest piątek i mamy dzisiaj troszeczkę paczek do otworzenia. Jeszcze jest event versus. Dzisiaj będą nowe karty takie zielonawe, nie wiem jak się nazywa ten event, ale będą nowe karty i postanowiłem, że zrobię jeszcze sześć paczek osiemdziesiąt jeden razy dwa, ponieważ już się kończą tak naprawdę, więc e, uznałem, że zrobię ich tyle. Zostawiłem sobie też troszkę pieniędzy na ważne mecze, które również zrobimy dzisiaj. Także będzie troszkę paczek i tyle. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Ale moi drodzy, zanim zaczniemy, to mam dla was przepotężnego newsa, proszę państwa. Dzisiaj zaczyna się moja nowa współpraca. Sponsorem kanału zostaje L V Bet. Na stronie L V Bet będą między innymi różne zakłady związane ze mną, z Juventusem oczywiście, jak żeby inaczej. Możecie oczywiście na L V Becie legalnie obstawiać wsz-, wszelkie e-sporty, prawdziwe sporty oczywiście. Niedługo będzie oferta związana również z fut Champions, z moim fut Champions. E, będzie to prawdopodobnie coś typu kto strzeli ile bramek, jaka karta będzie najwyższa z nagród, coś tego typu, także bądźcie czujni. I również przez najbliższe miesiące będziemy dla was szykowali z L V Betem, e, różne wszelakie konkursy, promocje lub też po prostu będziemy sobie kleili kupony na streamach. Także to jest według mnie również bardzo fajna inicjatywa. Aktualnie jest bardzo przyjemna promocja na L V Becie świąteczna, związana z adwentowym kalendarzem, gdzie każdego dnia macie nową promocję lub bonus. Polecam po prostu sprawdzić. Wszelkie linki oczywiście macie w opisie, więc bardzo się jaram, bo to jest już potężna współpraca, więc dziękuję L V Bet za zaufanie. A, i zapomniałbym, moi drodzy, na tym filmie pojawią się trzy specjalne kody bonusowe o wartości pięćdziesiąt złotych. Pojawią się w losowych momentach tego filmu, więc polecam oglądać do końca. Pojawią się oczywiście one na ekranie. To oczywiście kto pierwszy, ten lepszy. Powodzenia życzę i lecimy z dalszą częścią odcinka. I jeśli chodzi o streamy, to raczej, raczej niestety nie będzie w tym tygodniu, więc bardzo was za to przepraszam, ale jak mówiłem, no muszę nagrać dużo filmów na zapas i muszę się uwinąć do środy, więc muszę troszeczkę jeszcze tego zrobić. Oczywiście filmy i nagrody będą tak czy inaczej. Dobra, więc co, zacznijmy od tych paczek. Oczywiście zagramy sobie też meczyk, zrobimy ważne mecze. Zacznijmy od pierwszej paczki osiem jeden, w której nie będzie ekranów i tego nie chcemy widzieć. Nie chcemy widzieć Dejana Kulusevskiego, ja go również nie chcę widzieć w Juventusie. dwa razy osiem jeden, nie chcemy tego widzieć. pięć do końca. I może chociaż karta versus, niestety nie, ale są ekrany z Hiszpanii na kamie. Luis Alberto osiem cztery. Będzie dobry pod przypałkę oczywiście. Jeszcze nie wiem pod jaką przypałkę do końca, ale będzie pod przypałkę. Cztery paczuchy. No chcę zobaczyć walkout na pewno. Chcę zobaczyć walkout, chcę zobaczyć fajną kartę versus. Nie chcę widzieć braku ekranu. No tego, no nie chcę widzieć. Nie chcę widzieć Vlachodimosa ani Lucasa Vazqueza. Ja chcę zobaczyć kartę versus, w którym nie będzie Pereira, nie? To byłby, to byłby spoko. Solidniejszy zawodnik, znowu brak ekranów. E A Sports, co to ma być? No i co tak, z Pereirą mnie zostawicie? Mamy ekrany z Brazylii. Thiago Silva, osiemdziesiąt pięć, dobra, znaczy naj-, naj-, najwyższy rating do tej pory, więc może być osiem pięć, pod przypałkę będzie całkiem ok. I zakończymy to wszystko na potężnej karcie versus. Zobaczmy. Zobaczmy. Nie, będą to ekrany, a będzie to Jimenez osiemdziesiąt trzy. Dobra, zrobię jeszcze jedno, niech wam będzie. S B C się dosłownie za chwilę kończy, nawet nie zdążę zrobić niczego, mam siedem i pół tysiąca monet, więc mam nadzieję, że tyle będzie starczyło na ważne mecze, bo nie mam absolutnie kart, nie mam nic. Zobaczmy, to jest ostateczna paczka już na pewno. No i sprawdźmy.
Walkout. Azpilicueta, którego chyba mam nawet jeszcze. Ja pierdzielę, naprawdę. Okej, e, mamy po dziewiętnastej. Zobaczmy, co fajnego wyszło w, w S B C. Na pewno tylko ważne mecze mi się wydaje, że wyszły. Ważne mecze i to by było na tyle, proszę państwa. Okej, więc moi drodzy, będziemy robili ważne mecze oczywiście, a teraz pora na Division Rivals, moi drodzy. Pora na Division Rivals, pora wygrać mecze. Ja pewnie po tym odcinku będę jeszcze leciał ze swapami, bo zostały mi chyba dwa swapy do końca. Trzy swapy do końca, tak, trzy swapy do końca i będziemy wtedy, moi drodzy, mieli ikonę, która będzie oczywiście na święta. Okej, także taka mała rozgrzeweczka przed fut Champions. Zobaczmy, z kim się zmierzymy. Okej, Pique, Benzema, Firmino, Klaus. Parę takich ciekawych kart w tym składzie. Potrzebuję po prostu wina. No ja nie, jest, ja nie jestem jakimś skomplikowanym człowiekiem. Ja po prostu potrzebuję wina w Rivals, żeby mieć nagrody na czwartek i potem montuję filmy i tak będzie to wyglądało. Także Mbappé, uderzenie. Mamy jeden do zera. Tak, tak możemy zaczynać mecze. Tak możemy jak najbardziej zaczynać mecze. Elegancko. Pele. O. Kylian, oj, to może być dwa zero. To nawet musi chyba być dwa zero. Kylian Mbappé nie trafia w bramkę.
Otóż nie.
Kylian, no wiem, że lewa noga. Ale to takie rzeczy zawsze strzelasz przecież, no. No to powinno być dwa zero, proszę państwa. No tutaj niestety Kylian zawiódł. O. Pele, a może ty z lewej nogi? Co ty na to, chłopaki?
Otóż nie.
Nie chcecie z lewej nogi strzelić dzisiaj, tak? Rozumiem, nie ma problemu. Zejdziemy na prawą i pewnie wtedy wpadnie bramka, co? Wstali lewą nogą, to pewnie nie, nie będą strzelali lewą nogą, rozumiem. Wow, Wojtek Szczę, to może być bramka, niestety. Wo... Spalony, Jezu, jak dobrze to był spalony, bo powiedziałbym parę niestosownych słów na temat tej, tej interwencji, ale na szczęście pod kontrolą oczywiście, nie? A jak będzie w praktyce? Julian Draxler i on z lewej nogi umie, on potrafi, nie? Wiem, że ma pięć słabszej, ale jednak on daje przykład tutaj, daje przykład kolegom z zespołu, że lewą nogą też można strzelić bramkę. I bardzo dobrze. Okej, Vini, dośrodkowanie, świetnie Marquinhos. Nie, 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 bez faulu. O, pięknie Wojtek. No gdyby się tej Llorente przewrócił, myślę, żebyśmy mieli na spokojnie rzut karny. Pele. No nie chcę tej lewej, no nie chcę tej lewej nogi używać dzisiaj, no nie wiem, w sensie strzela, ale no jest dzisiaj jest tak nieskuteczny Pele z Mbappé z tej lewej nogi, że jestem naprawdę, no to nie, nie jest dobry prognostyk przed ligą weekendową, nie?
Otóż nie.
Takie odnoszę wrażenie. Okej, Fede Chiesa. Czy on to wykończy? Fede Chiesa obok bramki nie dokręcił. Szkoda, no, no gość jest potężnie ciśnięty w tym meczu, no musimy to wygrać po prostu i tyle. Dobrze, Firmino to niestety nie ma bramki, wow. O, Karim nie może tego strzelić, brawo Wojtek, uff. Okej, gość się powoli rozkręca. Trzeba uważać mimo wszystko.
Draxler, jeszcze raz z lewej nogi. Julian Draxler, no on jest, nie wiem czym, ale po prostu świetna karta. Naprawdę w ogóle ani trochę nie żałuję, że go zrobiłem. Nie dość, że łączę Mbappé, to jest tak genialnym eśpekiem, że naprawdę no coś pięknego. Mamy trzy do zera do pierwszej połowy, myślę, że powinniśmy raczej to dowieść i bardzo fajnie. Potrzebowałem takiego meczu. Martins! Oj, cztery zero, piękne zejście Martinsa. No i chyba no, powin-, no powinniśmy to raczej dowieść. No, głupio byłoby przy cztery zero nie dowieść wyniku jednak, nie? Chiesa i mamy, moi drodzy, pięć do zera. Także kompletna dominacja z naszej strony i możemy sobie odhaczyć chyba tego wina. Takie mecze mi się podobają właśnie. Oho, Antony, tutaj błąd z mojej strony. Zobaczmy, czy będzie lob... Nie no, chłopie, jak, tutaj, jak nie lobujesz w takich sytuacjach albo nie uderzasz fineską, no to chyba <laughs> nie wiem, co robisz w tej lidze. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, co się wydarzyło, ale jest, jest sześć zero. Dobra, także słuchajcie, wygrywałem ten mecz sześć do zera. Raczej mogę powiedzieć, że to nie był jeden z moich najtrudniejszych meczy w historii. Ważne, że mam tego wina. Draxler zawodnikiem meczu, naprawdę on jest świetnym zawodnikiem. Po prostu jest świetnym zawodnikiem. E, ile miał punktów ten gość? Miał na, naprawdę tyle punktów? On miał zaledwie czterdzieści punktów więcej ode mnie przecież. Jasny gwint. I taka różnica klas? Okej, także moi drodzy, ważne mecze zrobione. Zostało mi siedemset monet na koncie, więc dosyć sporo na to poszło, nie ukrywam, ale mam nadzieję, że, no, że się zwróci. Tak czy inaczej, mamy pięć paczek do otworzenia i najlepszą paczką jest oczywiście paczka za trzydzieści pięć koła i musimy niestety otwierać, nie wiem jak, ale to jest strasznie głupie, ale no chyba od naj... to jest chyba najgorsza, nie wiem, jest taki glitch, że nie można wszystkich paczek naraz zobaczyć, co jest głupie. Jeszcze jest szansa na trafienie versusa oczywiście. I czy to będzie tutaj? Mamy ekrany, to jest dobra wiadomość, ponieważ musimy sobie spłacić te ważne mecze. Lucas, a nie, wróć, yy, Asensio, osiemdziesiąt trzy. Czy osiemdziesiąt trzy jest coś warte aktualnie? No tak średnio chyba. A, bo to jeszcze Lucas Vazquez, okej. Chciałem, mam, o, dziękuję. Dobra, no to pierwsza paczka jakaś, nie wiadomo, nie była jakaś szczególna. Small Prime Mix Players Pack. Trzy świecące karty, sześć zawodników, dwóch złotych, dwóch srebrnych, dwóch brązowych. No i zobaczmy, co poleci tutaj. Brak ekranów niestety. Mix Players Pack to jest chyba najgorsza paczka, bo jest tylko jedna świecąca karta, więc raczej no, nie spodziewam się tutaj niczego szczególnego. Tak myślałem, brązowa karta, okej. Okej, dwie najlepsze paczki przed nami, słuchajcie, za dwadzieścia pięć koła i za trzydzieści pięć, a nie, przepraszam, Prime Electrum Players Pack i potem za trzydzieści pięć koła. Co najmniej rating osiemdziesiąt, może walkoucik. Co wy na to? E A Sports. Brak ekranów również może być taką opcją. To będzie osiem dwa Mario Fernandes. Raczej ważne mecze się nie zwrócą, niestety nie tym razem. Ale ostatnia paczka, mega paczka, osiem dwa rating co najmniej. Trochę tych paczek dzisiaj było. No i ekrany na sam koniec z Portugalii, a to będzie ten Guerreiro z Borussii Dortmund, więc no nic szczególnego niestety, no nie zwróciły się. Widzimy się jutro, nie wiem co będzie jutro, jutro będzie futro, może nagrody zrobię od razu, może zagram wszystkie cały fut Champions w piątek, zobaczymy. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.